Cześć, z tej strony Maciek z kanału Zwykły Kibic i tym razem zawitałem za Legią Warszawa na ich obóz treningowy przed rozpoczęciem nowego sezonu. Postaram się porozmawiać z kilkoma piłkarzami i zobaczyć, jak wygląda ich trening.
Przebywamy w hotelu Sielanka nad Pilicą w Warce. Byliśmy tutaj już w ubiegłym roku i zdecydowaliśmy, że warunki są naprawdę tak fantastyczne, że nie potrzeba wyjeżdżać nigdzie za granicę. Mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy. Mamy bardzo dobre warunki, jeśli chodzi o zakwaterowanie, wspaniałego szefa kuchni, który dba o posiłki naszych piłkarzy. Może zrobię Wam krótką wycieczkę po hotelu.
Tak naprawdę warunki mamy bardzo dobre. Przygotowujemy się na sto procent. Mamy do tego takie możliwości, więc mi się wydaje, że wszystko przebiega zgodnie z planem, a, a formę tak naprawdę będzie można sprawdzić w najbliższych meczach.
Nie mamy naprawdę na co narzekać. Boisko do każdego treningu jest świetnie przygotowane. Mamy bardzo dobrze wyposażoną odnowę biologiczną. Jest świetne jedzenie, także mamy, mamy wszystko, żeby, żeby dobrze się przygotować do sezonu. Jest czas oczywiście do tego, aby, aby napić się z kolegami kawy, czy, czy ograć Maćka Dąbrowskiego w FIFA.
Trenujemy trzy razy dziennie, tego, tego, tego czasu wolnego nie ma tak naprawdę. <laughs> Nie żartuję. Oczywiście tak, no jeżeli są dwa treningi, to tak naprawdę ten dzień bardzo szybko nam mija. Bo po treningu zaraz jest y, obiad, po obiedzie mamy ten, ten czas takie trzy cztery godziny najwięcej takiego czasu wolnego, gdzie czasami jest drzemka, później y, wspólna gdzieś kawa razem i ciacho. I później wiadomo, jest znowu przygotowanie do treningu, później jest kolacja, po kolacji wiadomo albo jakaś odnowa i zaraz spanie. W momencie, kiedy mamy na przykład jeden trening, to wiadomo, tego czasu jest trochę więcej, można, można, można czy skorzystać z basenu, z odnowy.
Ekstra.